Ja chciałabym jeszcze zapytać, czy inne aspekty też rozpatrywaliście, czy tylko finansowe? Jest dobro dzieci przede wszystkim, gdzie jest strona taka, podejście inne do tych dzieci. Zastanawialiście się, że ile razy dziecko szkołę będzie zmieniało. Najpierw jest tutaj od zera do czterech, później od czterech do sześciu, potem może jeszcze do gimnazjum iść do Kamienia, jeszcze do liceum, to ile razy tą szkołę będą te dzieci zmieniały? To jest, gdzie, gdzie podejście psychologiczne do, tych, do, do dzieci, do rozwoju ich?
Ba.
Gdzie rozwój ich?
Ja bardzo dziękuję Pani za to pytanie, super, bardzo dobre, to jest bardzo cenna uwaga. Ja dziwię się, że, że Państwo nie dosłyszycie, to jest bardzo dobre powiedzenie. Gdzie jest dobro dziecka? My rozmawiamy o sytuacji dobrej dla nauczycieli przede wszystkim, rodziców. Ja mówię o nauczycielach i mam na to dowody, Pani Beato. Ja mówię o nauczycielach, mówię o rodzicach, mówię o gminie, a gdzie jest dobro dziecka? Ma Pani w stu procentach rację. To powinniśmy mieć na uwadze. I w wąskim gronie powinniśmy dopracować takie sytuacje, że dobro dziecka będzie najważniejsze. Ja dziękuję bardzo Pani za, za tą wypowiedź. Te, tego typu wypowiedzi właśnie dla mnie są najważniejsze.